Tomas troszeczkę wczoraj przy kontakcie, że tak powiem, włożył tą nogę pomiędzy innych zawodników i tam powstał mały, że tak powiem, uraz tej nogi, która była, że tak powiem, kontuzjowana. Natomiast to nie jest nic groźnego, ale jeden dzień dzisiejszym treningu przerwy myślę, że pomoże wrócić mu do pełnej dyspozycji.
Musimy sobie poradzić z nieobecnością Justina. Trochę będę na pewno więcej na boisku. Tak samo Teron będzie grał więcej na jedynce. Może trener da większe szanse też Adamowi Brękowi, zobaczymy. Jest to dla nas gdzieś tam strata, ale nie ma co się załamywać, musimy sobie dać radę.
Zrezygnujemy jeszcze bardziej z pressingu. Na całym boisku to będziemy wykorzystywali tylko na jednego zawodnika, kiedy będzie na placu, jeżeli chodzi o zespół Trefla. Nie chciałbym zdradzać na chwilę obecną. Poza tym będziemy wracać do obrony, no i starali się grać szybko, to co gramy w ataku raczej bez zmian, oprócz skuteczności.
Możemy przede wszystkim spuszczać głów w dół. Musimy wracać do obrony przede wszystkim, gdy nam nie wychodzi coś w ataku, gdy popełniamy błędy. Trenerzy nam od razu po meczu ostatnim pokazali błędy, jakie popełniliśmy w tym elemencie. Następnego dnia od razu mieliśmy trening i staraliśmy się poprawić to i myślę, że pod tym względem będzie lepiej.
No, na pewno zespół, który w każdym meczu walczy o życie i z takimi zespołami się gra niebezpiecznie. Natomiast my jesteśmy po drugiej stronie, że tak powiem, tej monety i my też walczymy w każdym meczu o to, żeby mieć szansę zagrać jeszcze w playoffach. Więc myślę, że będzie kluczowe, z jakim charakterem drużyny podejdą, z jakim nastawieniem i czy dadzą z siebie 100%. Ta drużyna, która da więcej, myślę, energii i pokaże więcej charakteru, zwycięży w tym spotkaniu.
Tak, spędziłem wiele lat w Treflu. Były to bardzo dobre lata, wspominam to bardzo dobrze, wiele nowych znajomości, z niektórymi dalej utrzymuję kontakt, więc to taki powrót do korzeni dla mnie i cieszę się, że tam będę mógł wrócić i zagrać ze swoimi kolegami.
Każda zmiana trenera myślę, że przynosi taką nową energię. Nie wiem na jak długi okres, ale na pewno pierwsze dwa mecze takie były i Trefl pokazał troszeczkę inną twarz z trenerem Stefańskim. A walczyli, W każdym meczu, w którym zagrali, tak naprawdę pokazali się już z lepszej strony. Mają nowych zawodników. Na pewno jeden kluczowy, Green z numerem 11, to jest zawodnik, który dał nową jakość i ma wolne światło tam, że tak powiem, narzucanie, wolną rękę. Wykorzystują to bardzo dobrze, gra na dobrej skuteczności. Zawodnik, na którym musimy się skupić, jeżeli chodzi o końcówkę kwarty, jeżeli chodzi o końcówkę posiadania, jeżeli chodzi o końcówkę meczu. A oprócz tego ja myślę, że personalnie to jest bardzo dobra drużyna.
I dla Trefla to jest bardzo ważny mecz, bo praktycznie walczą o utrzymanie się w lidze. Dla nas pod względem gry w playoffach jest to bardzo, bardzo ważny mecz. Musimy go wygrać, jeżeli w ogóle myślimy o playoffach. Także będzie to bardzo trudny mecz dla obu zespołów i będzie walka do końca na pewno. Mają swój styl gry, mimo że dwukrotnie zmieniali się trenerzy, zawodnicy przychodzili i odchodzili, ale myślę, że mają swój styl. Nie forsują zbyt dużego tempa gry, raczej spowalniają i grają pozycyjny atak. Oczywiście po zbiórkach w obronie bądź przechwytach mają kilku graczy, którzy grożą tymi szybkimi atakami z piłką w rękach. Natomiast generalnie starają się dokarmić swoich wysokich zawodników pod koszem. Mają bardzo dobrych zawodników podkoszowych, mają dobrych strzelców, więc starają się to wykorzystać. Leończyk Paweł jest bardzo dobrym zawodnikiem podkoszowym. Dobrze sobie tam radzi, wiele manewrów i także potrafi odegrać tą piłkę na obwód, gdzie czekają bardzo dobrzy strzelcy.